Przygotowanie do każdej godziny. O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie dwudziestu czterech godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę drugą od osiemnastej do dziewiętnastej. A dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiarowuję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby było to dla pożytku mojego i innych, jak gdybym w sposób najbardziej skuteczny i święty dopełniła tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby sprawić Ci jeszcze większą radość, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całą siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość i wyciągając ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam. Jezus opuszcza swoją Najświętszą Matkę i udaje się do wieczernika. Mój uwielbiony Jezu, gdy razem z Tobą dzielę Twoje cierpienie i cierpienie Twojej bolejącej mamy, widzę, że decydujesz się podążać tam, gdzie wzywa Cię wola Ojca. Miłość Syna i Matki jest tak wielka, że czyni was nierozłącznymi. Ty więc pozostawiasz siebie w sercu mamy i królowej, a ukochana mama składa siebie w Twoim sercu. W przeciwnym razie nie byłoby dla was możliwe wzajemne rozstanie się.
Potem błogosławicie się nawzajem, a Ty dajesz jej ostatni pocałunek, aby ją wzmocnić w dotkliwym bólu, jakiego dozna. Żegnasz się z nią po raz ostatni i odchodzisz. Ale bladość Twojej twarzy, Twoje drgające wargi, Twój zdławiony głos, jak gdybyś chciał wybuchnąć płaczem przy żegnaniu się z nią, ach, wszystko to mówi mi, jak bardzo cierpisz, gdy ją opuszczasz. Ale aby spełnić wolę Ojca, z sercami wtopionymi jedno w drugie, podporządkowujecie się wszystkiemu, chcąc zadośćuczynić za tych, którzy nie przezwyciężając czułości rodziców i przyjaciół, więzi i przywiązań, nie starają się spełnić świętej woli Boga i osiągnąć stan świętości, do jakiej Bóg ich powołuje. Ogromna jest miłość, którą chcesz im ofiarować, ale oni się zadowalają miłością stworzeń. Moja cudowna miłości, podczas gdy razem z Tobą oddaję zadośćuczynienie, pozwól mi pozostać z Twoją mamą, aby ją pocieszyć i podtrzymać w momencie, gdy ją opuszczasz. Później przyspieszę kroku, aby się do Ciebie przyłączyć, ale odczuwam ogromny ból, gdy widzę, że moja udręczona mama drży, a jej boleść jest tak wielka, że gdy chce pożegnać swojego syna, głos się jej łamie i nie może wymówić ani słowa. Jest bliska utraty przytomności i w tym miłosnym omdleniu mówi: Synu mój, synu, błogosławię cię. Co za gorzka rozłąka, bardziej okrutna niż jakakolwiek śmierć. Ale ból odbiera jej mowę i zmusza ją do milczenia. Zatroskana królowo, pozwól, że cię podtrzymam, otrę twoje łzy i będę ci współczuła w twojej gorzkiej boleści. Moja mamo, nie zostawię cię samej. Ty zaś weź mnie ze sobą i naucz mnie w tych chwilach tak pełnych boleści dla Ciebie i dla Jezusa tego, co mam czynić, jak mam Go bronić, jak Mu zadośćuczynić i jak Go pocieszyć oraz czy mam oddać swoje życie, aby bronić Jego życia. Nie, nie ruszę się spod Twojego płaszcza.
Na Twój znak wzlecę do Jezusa i przekażę Mu Twoją miłość, Twoje uczucia i Twoje pocałunki razem z moimi i umieszczę je w każdej ranie, w każdej kropli Jego krwi, w każdym bólu i zniewadze. A gdy w każdym swoim bólu poczuje pocałunki i miłość swojej mamy, jego cierpienie zostanie złagodzone. Potem powrócę pod Twój płaszcz i przyniosę Ci jego pocałunki, aby ukoić Twoje przeszyte bólem serce. Moja mamo, moje serce mocno bije, chcę iść do Jezusa. I gdy całuję Twoje matczyne ręce, pobłogosław mnie, tak jak błogosławiłaś Jezusa, i pozwól mi pójść do Niego. Mój słodki Jezu, miłość wskazuje mi Twoje kroki i docieram do Ciebie, gdy Ty idziesz ulicami Jerozolimy ze swoimi umiłowanymi uczniami. Spoglądam na Ciebie i widzę, że jesteś niemal blady. Słyszę Twój głos, łagodny, ale tak dostojny, że łamie serca Twoich uczniów, którzy są zaniepokojeni. To jest ostatni raz, mówisz, gdy idę sam tymi ulicami. Jutro będę nimi szedł związany i wleczony pośród tysiąca obelg. I wskazując na miejsca, gdzie będziesz znieważany i torturowany, mówisz dalej. Moje życie tutaj na dole jest bliskie zachodu, tak jak słońce, które teraz zachodzi. I jutro o tej godzinie już mnie tu nie będzie, ale tak jak słońce wzejdę dnia trzeciego. Po Twoich słowach uczniowie stają się smutni i milczący i nie wiedzą, co odpowiedzieć, ale Ty dodajesz: odwagi, nie załamujcie się. Dla dobra was wszystkich konieczne jest, abym umarł. Gdy tak mówisz, jesteś poruszony, ale drżącym głosem nadal ich pouczasz. A zanim się zamkniesz w wieczerniku, spoglądasz na słońce, które zachodzi, tak jak wkrótce przeminie Twoje życie, i ofiarowujesz swoje kroki za tych, którzy znajdują się u schyłku swojego życia.
Udzielasz im łaski, żeby mogli zakończyć je w Tobie i jednocześnie wynagradzasz za tych, którzy pomimo smutków i iluzji życia uparcie nie chcą się Tobie podporządkować. Potem spoglądasz ponownie na Jerozolimę, ośrodek Twoich cudów i szczególnego upodobania Twojego serca, która w zamian przygotowuje Ci krzyż i ostrzy gwoździe, żeby zabić Boga. A Ty drżysz, serce Ci się ściska z bólu i płaczesz nad jej zgubą. Dajesz tym zadośćuczynienie za tak wiele poświęconych Ci dusz, z których z taką troską chciałeś uczynić okazy swojej miłości, ale one, niewdzięczne i niewierne, zadają Ci jeszcze większe cierpienia. Chcę razem z Tobą oddać zadośćuczynienie, aby złagodzić ból Twojego serca, ale widzę, że jesteś przerażony widokiem Jerozolimy i odwracając wzrok, wchodzisz do wieczernika. Miłości moja, przytul mnie do swojego serca, abym mogła uczynić Twój smutek moim i wspólnie z Tobą ofiarować go Ojcu. Spójrz miłosiernie na moją duszę i wlewając w nią swoją miłość, daj mi swoje błogosławieństwo. Dziękczynienie po każdej godzinie. Mój uwielbiony Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymała towarzystwa, i ja przybiegłam. Zdawało mi się, że słyszę Cię, jak w udręce i boleści się modlisz, składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami. Starałam się towarzyszyć Ci we wszystkim, a ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję powtarzam Ci tysiąc tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i upokorzenie, którego doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię.
Tak, o Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak abym mogła ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.